Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapraszam Was na podcast. No, chcę powiedzieć na samym początku, że lekko nie będzie, ale przede wszystkim chciałbym powiedzieć jedno. To, co dziś usłyszycie, to nie jest aspekt polityczny, bo ten podcast nie jest podcastem politycznym. To nie jest komentarz do jakichś bieżących przepychanek partyjnych. To jest coś znacznie poważniejszego. Głos o tym, jak w Polsce traktuje się ludzi, którzy mają odwagę stanąć w obronie świętości. Głos o tym, że dziś w naszym kraju karze się tych, którzy bronią krzyża i świętego Jana Pawła drugiego, a jednocześnie bezkarnie pozwala się tym, którzy szydzą z wartości chrześcijańskich, którzy profanują symbole kultu i obrażają uczucia religijne milionów Polaków. I właśnie dlatego sprawa europosła Daniela Obajtka, byłego prezesa Orlenu, a dziś właśnie, jak ja powiedziałem, europosła, nie tylko jest jego jakimś osobistym dramatem. To jest taki papierek lakmusowy całego państwa. To jest pytanie, czy Polska jeszcze stoi na fundamencie prawa i szacunku dla sakrum, czy też już naśladuje duch P R L u, gdzie szydercy byli nagradzani, a obrońcy wiary i polskości i prawdy po prostu karani. No zadacie pytanie, co się wydarzyło? Otóż, kochani, wydarzyło się. Pod koniec lipca bieżącego roku Adam Bodnar jako prokurator generalny skierował do Parlamentu Europejskiego wniosek o uchylenie immunitetu Danielowi Obajtkowi. Procedurę wszczęto na podstawie działań prokuratury rejonowej Warszawa-Śródmieście. Obajtkowi postawiono dwa zarzuty. Pierwszy o rzekome fałszywe zeznania, a drugi, i w tej sprawie zawiera się całe sedno sporu, dotyczy wycofania z punktów sprzedaży Orlenu tygodnika Nie. Gazety, która jawnie kpi z krzyża, profanowała święte symbole chrześcijaństwa i szydziła z osoby świętego Jana Pawła drugiego, papieża, który dla milionów Polaków jest figurą świętości. Również tym wizerunkiem świętego Jana Pawła drugiego nie tyle napawają się ludzie, co jest dla nich właśnie wyrazem kultu. Powiedzmy jasno, Daniel Obajtek wycofał nie. Nie dlatego, że miał taki kaprys. Zrobił to, bo takie jest prawo. Bo w Polsce obowiązuje artykuł sto dziewięćdziesiąty szósty Kodeksu Karnego, który mówi bardzo wyraźnie, kto obraża uczucia religijne osób, znieważając publicznie przedmiot czci religijnej lub miejsce przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch.
To nie jest przepis jakiś archaiczny. To jest obowiązujące prawo w Rzeczpospolitej Polskiej. I Daniel Obajtek, wycofując nie, postąpił zgodnie z literą prawa. Zadbał o uczucia osób wierzących. I właśnie dlatego dziś jest oskarżany. Sam zainteresowany pan Daniel Obajtek powiedział jasno: nie pozwolę ranić uczuć religijnych. W związku z tym wycofaliśmy to wydanie gazety. Ale powiedział jeszcze, że cały czas trwa tylko i wyłącznie atak na tych ludzi, którzy cokolwiek w tym kraju chcieli zrobić dla Polski i polskości, dla tożsamości polskiej. I w tych słowach kryje się tak naprawdę wszystko. I to nie pan Obajtek złamał prawo, to on bronił prawa. To nie on obraził uczucia religijne, to on przecież je chronił. A dziś państwo polskie mówi mu: jesteś winny. Ustami oczywiście pana prokuratora generalnego. I wreszcie dochodzimy do istoty rzeczy. Tu dochodzimy do bolesnego porównania. W latach osiemdziesiątych twarzą cynizmu i szyderstwa wobec Kościoła i państwa był Jerzy Urban, rzecznik rządu jaruzelskiego. Urban był mistrzem propagandy. To on publicznie mówił, że Kościół to wróg ustroju. To on nazywał księży wichrzycielami. To on kpił z księdza Jerzego Popiełuszki, nazywając go fanatykiem. To Urban swoją trucizną języka przyczynił się do atmosfery nienawiści, która ostatecznie doprowadziła do męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. I dziś, po czterdziestu latach, historia zatacza koło. Adam Bodnar nie musi używać tych samych słów co Urban, ale efekt jego działania jest ten sam. On stawia przed sądem nie bluźnierców, ale obrońców świętości. On wysyła do społeczeństwa sygnał. Można szkalować krzyż, można profanować wizerunki świętych, nawet świętego Jana Pawła drugiego. Można obrażać uczucia religijne i nic się wam nie stanie. Bądź spokojny, nic ci się nie stanie. A jeśli ktoś stanie w obronie prawa i sakrum, z pewnością będzie ścigany. Przykład pana Obajtka mówi nam to bardzo wyraźnie. To jest ta sama linia. Urban kpił i szydził w imieniu partii komunistycznej. Bodnar daje dziś polityczną i prawną ochronę szydercom w imieniu liberalno-lewicowej władzy. Urban szydził z księdza Popiełuszki, Bodnar karze Daniela Obajtka. Dekoracje się zmieniły, ale logika jest identyczna. I właśnie w tym sensie można powiedzieć, że Bodnar idzie tą samą drogą co Urban.
Obaj przyczyniają się do tego, by szyderstwo wobec Kościoła, wobec sakrum, wobec symboli religijnych uchodziło bezkarnie, by było bezkarne. Dodajmy jeszcze inny element. W tym samym czasie, kiedy prokuratura ściga Daniela Obajtka za obronę krzyża i dobrego imienia i wizerunku świętego Jana Pawła drugiego, państwo polskie przywraca wysokie emerytury ubekom i esbekom, ludziom, którzy w P R L-u prześladowali opozycję, katowali antykomunistów, niszczyli życie rodzinom i pilnowali, by Urban mógł bezkarnie kpić z Kościoła. Oni dziś są nagradzani. Oni odzyskują przywileje, a człowiek, który bronił sakrum, polskości, jest stawiany przed sądem. Czy można wyobrazić sobie większe odwrócenie sprawiedliwości? To jest lekcja, jaką daje państwo. Oprawców nagradzamy, obrońców świętości karzemy. Orlen nie sposób się odnieść do tej spółki, która dawała Polsce nie tylko taką finansową, ale i jakąś duchową siłę. Trzeba przypomnieć, że Daniel Obajtek jako prezes Orlenu kierował spółką, która przynosiła rekordowe zyski skarbowi państwa. Orlen za jego czasów był symbolem siły polskiej gospodarki. Inwestował, finansował rozwój i, co jest ważne, wspierał budżet państwa. I nagle okazuje się, że człowiek, który budował potęgę polskiej gospodarki, nie jest oskarżany o malwersację czy defraudację, ale o to, że bronił krzyża i papieża. To pokazuje, że nie chodzi tutaj o ekonomię, nie chodzi o prawo. Tutaj idzie, moi drodzy, o ideologię. Wreszcie trzeba powiedzieć jedno, bo fundamentem prawa, każdego prawa jest sprawiedliwość. Prawo istnieje po to, by chronić obywateli, by chronić dobro wspólne, by nie dopuścić do bezkarności szyderców. A dziś w Polsce mamy sytuację odwrotną. Prawo jest używane do prześladowania obrońców sakrum, a prokuratura staje po stronie tych, którzy profanują i szydzą. Takie państwo uczy obywateli braku szacunku do prawa. Uczy, że można bluźnić i szydzić bezkarnie. Uczy, że obrona świętości jest przestępstwem. A to podważa jeden z filarów cywilizacji – szacunek dla prawa i szacunek dla sakrum. No i co wreszcie, na sam koniec? Moi drodzy, sprawa pana Daniela Obajtka. Czy ktoś ma uprzedzenia względem tej osoby, czy nie? Pokazałem to chyba bardzo wyraźnie. Wiem, że wielu z was może się do tego nie przekona i nie chodzi o to, żeby przyznawać mi tutaj jakąś rację, ale chodzi o sam fakt. Czy w Polsce mamy przestrzegać prawa, czy też nie? Sprawa Daniela Obajtka nie jest sprawą polityczną. To nie jest spór o immunitet europosła. To jest walka o fundamenty cywilizacji. To jest pytanie, czy Polska wciąż jest państwem prawa, czy już państwem bluźnierstwa? Dziś stawia się zarzuty człowiekowi, który miał odwagę wycofać ze stacji Orlenu gazetę Nie, która szydziła z krzyża, szydziła z katolickich świętości Jana Pawła drugiego. Dziś mówi się mu, jesteś winny, ale jutro w tej samej sytuacji może być każdy z nas. Każdy, kto stanie w obronie sakrum. Dlatego trzeba powiedzieć jasno, nie wolno się zgodzić, by prokuratura stała po stronie szyderców i bluźnierców. Nie wolno się zgodzić, by w Polsce karano ludzi za obronę krzyża i świętości. Nie wolno się zgodzić, by wolność oznaczała bluźnierstwo, a prawo prześladowanie. To jest sprawa nie tylko pana Daniela Obajtka, ale sprawa każdego z nas. To jest sprawa naszej cywilizacji. I jeśli dziś nie powiemy dość, jutro obudzimy się w kraju, w którym krzyż będzie zakazany, a papież Polak będzie figurą wyśmiewaną przez własne państwo, własny naród i własną władzę. A na to nie może być naszej zgody. Szacunek wszystkim dobrym ludziom.